Cześć! O co w tym wszystkim chodzi? Porozmawiamy sobie dzisiaj o nawojach silników X F czterdzieści trzydzieści H oraz o nawojach silnika M X U S trzy K Turbo. Więc słuchajcie, podobnie odnosząc się jeszcze do silników Nine Continent, poprzednia generacja, którą, y, pewnie wszyscy dobrze znają, ci, którzy się interesują od pięciu lat, i jak jeszcze te silniki były dostępne, one cały czas są produkowane oczywiście, natomiast dlaczego w ogóle się zaprzestało, e, kupowania silników Nine Continent? Dlatego, że po pierwsze te R H, e, dwieście dwanaście, które były, e, były generalnie gorsze od dwieście pięć, e, w tym, że był po prostu trudniejszy serwis tych silników, a do silników trzydzieści H, tych z okrągłą pokrywą, nie dokładano niestety czujników temperatury i w Nine Continencie nie było takiej możliwości, żeby te czujniki dołożyć. Dlatego naturalnie, e, po prostu spełniając oczekiwania konsumentów, trzeba było przejść na generację inną firmę silników M X U S-a, które te czujniki temperatury montowały, montują do dzisiaj i są generalnie najgorszej jakości. Jeżeli chodzi o nawoje, jak to M X U S oznacza? Słuchajcie, w silnikach M X U S nawoje mamy oznaczone literką T. Mamy sześć T, siedem T, osiem T, dziewięć T, dziesięć T. Bodajże jest chyba też dwanaście T, natomiast nie ściągałem, więc tutaj nie wiem. dziesięć T są na pewno i generalnie każdy z tych silników ma inne, inną charakterystykę. Jeżeli chodzi o nawoje połówkowe, czyli sześć i pół T, generalnie one mają ten sam moment co silniki sześć T, natomiast są wolniejsze od silnika sześć T o pół nawoju, więc jest to kompletnie bez sensu, żeby kupować silniki sześć i pół T, siedem i pół T, osiem i pół T i tak dalej. Być może takie są, nawet nie wiem, szczerze mówiąc nie interesuję się, dlatego że połówkowych nawojów z zasady się nigdy nie kupuje, bo jest to bez sensu. Lepiej sobie kupić silnik sześć T, mieć większą prędkość i ten sam moment co sześć i pół T silnik. No i teraz generalnie słuchajcie, w czym jest rzecz? X F czterdzieści trzydzieści H. H to jest szerokość tych magnesów. H może być tutaj na przykład trzydzieści pięć H, tak jak w, w nawoju od Q S A R H dwieście dwanaście. Może być trzydzieści H, tak jak jest to w M X U S-ie X F czterdzieści trzydzieści H. Może być to też dwadzieścia siedem i pół H i dwadzieścia cztery H, tak jak w silniku tutaj jest bodajże silnik Bionksa chyba. Tu jest dwadzieścia cztery bodajże H, to jest dwieście pięćdziesiąt. Im jest mniejsze H, tym jest mniejsza rozpiętość po prostu, y, tego uzwojenia, tym jest mniejsza siła, y, i tym jest mniejszy moment silnika, więc też od tego H zależy moment. Dlatego M X U S X F czterdzieści czterdzieści pięć H, czyli nasz popularny trzy K Turbo, ma czterdzieści pięć milimetrów magnes, M X U S trzydzieści H mają trzydzieści milimetrów magnes. I teraz tak, ogólnie co na obecną chwilę, na dzień, e, drugiego sierpnia mamy w Nexunie?
Bo też warto wspomnieć, tam są silniki dwa rodzaje. M X U S dziesięć razy sześć i to jest nawój sześć T dla M X U S-a. Nazewnictwo wzięło się od poprzednich silników Nine Continenta i silniki siedem razy dziewięć T. Oznacza to, że mamy nawój dziewięć T i one są w granicach zero przecinek sześć kilometra na volt na dwadzieścia sześć cali. I słuchajcie, jak taki silnik jedzie? Generalnie na dwadzieścia sześć cali on jedzie trzydzieści na godzinę. Mieliśmy silniki z oferty M G VOLT, które miały, em, nawój Swift, czyli sześć T typowy, i Voyager, czyli osiem T. I te nasze silniki osiem T, pytaliście bardzo często, były delikatnie szybsze niż silniki dziesięć, niż silniki siedem razy dziewięć T z Nexuna, ponieważ tam był nawój, y, osiem T. Będziemy teraz mieli w ofercie jeszcze nawoje siedem T. I teraz czemu tak, a nie inaczej? Jeżeli chodzi o nawoje, to generalnie te silniki z nawojem siedem T będziemy pakować do obręczy dwadzieścia osiem cali i taki nawój siedem T w dwadzieścia osiem cali dwadzieścia dziewięć będzie osiągał około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Czyli będzie fajny moment dostosowany do fajnej prędkości. To będą silniki typowo miejskie i zamiast tam, gdzie wpakować sześć T, wpakujemy trochę większy moment, żeby te osiągi na silnikach siedem T przy większych kołach były dokładnie takie same jak z silników, e, sześć T przy tych kołach dwadzieścia sześć. I jeżeli chodzi o silniki, będziemy mieli silniki osiem T i one będą jechały około trzydziestu dwóch do trzydziestu pięciu na godzinę w kołach dwadzieścia sześć cali i około trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu w kołach dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć cali. I to myślę, że jest taki najwolniejszy silnik, który ma sens. Ogólnie powiem Wam szczerze, że te silniki siedem razy dziewięć T budzą taki trochę niedosyt, bo generalnie chce się jechać szybciej, one ok, mają dobry moment, nadają się bardzo do rowerów cargo, natomiast do rowerów takich zwykłych w moim odczuciu są trochę za wolne. Jeżeli ktoś nie ma górek, warto sobie zdecydowanie do większych kół wybrać silnik szybszy niż taki siedem razy dziewięć T, który jest ogólnie no wolniejszy i daje taki trochę niedosyt, że tej prędkości brakuje, tak trzydzieści dwa na godzinę, czy tam trzydzieści trzy w tych kołach dziewięć T, nawet na dwadzieścia dziewięć cali tej prędkości naprawdę brakuje. W teren spoko silniki, natomiast na jakimś płaską, na jakieś delikatne górki są po prostu w moim odczuciu za wolne i taki rower daje mniejszą przyjemność z jazdy niż powinien dawać. Dlatego tak to wygląda. Z M X U S-ów, e, warto jeszcze wspomnieć, że wszystkie z M X U S-ów trzydzieści H działają ze sterownikami K T. Natomiast jeżeli chodzi o silniki M X U S trzy K Turbo, wcale nie wszystkie działają ze sterownikami K T, czego najlepszym dowodem jest silnik Stronger, który jest wysokoobrotowy i generalnie też ma różne nawoje. Teraz nie mam akurat tutaj rozebranego trzy K Turbo, natomiast jeżeli chodzi o Strongera, to wygląda to tak i o silniki trzy K Turbo, że one mają szybszą częstotliwość przełączania faz i po prostu katek się z nimi zaczyna gryźć, że tak powiem, gubi się.
W prędkości przełączania tych faz jest, można tego przeprogramować oczywiście w open source na Endless Spearze i wtedy te kateki chodzą z tymi silnikami i nawet chodzą z makiem, można tam nawet kąt fazowy pozmieniać na sześćdziesiąt stopni i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o M X U S y trzy K Turbo, to tak, silnik trzy T ma problemy z działaniem ze sterownikiem K T sześćdziesiąt voltów, sześćdziesiąt amper, sześćdziesiąt voltów, czterdzieści pięć amper oraz czterdzieści osiem voltów, czterdzieści pięć amper. M X U S y trzy T, trzy K Turbo nie działają z innymi sterownikami. Również się gubią z Sabvotonem Mini, z tym zwykłym Sabvotonem. Generalnie dobrze działają z Kelly. Kelly właśnie obsługuje większą częstotliwość przełączania faz i jeżeli masz M X U S trzy T, powinieneś się zainteresować sterownikiem, który ma lepsze parametry, czyli na przykład Kelly, A S I, Infineon. Jeżeli chodzi o M X U S y trzy K Turbo cztery T, czyli kilometr na volt, pięć T, czyli zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilometra na volt i sześć T, czyli jakieś zero przecinek pięćdziesiąt pięć, zero przecinek sześć kilometra na volt, to tamte silniki są wolnoobrotowe i działają już z, ze sterownikami K T sześćdziesiąt voltów czterdzieści pięć amper i czterdzieści osiem voltów czterdzieści pięć amper. Zarówno z tymi trzydzieści H, znaczy trzysta amperowymi K T kami też wtedy działają i nie ma tutaj większych problemów. Najgorsze, jeżeli chodzi o kompatybilność, jest silnik właśnie ten M X U S trzy K Turbo trzy T. On jest szybki i on nie z każdym sterownikiem będzie chciał działać. Podobnie jest, słuchajcie, z przekładniówkami. To jest właśnie prędkość faz, y, przełączania wyższa i dlatego ten sterownik Kelly, A S I osiem pięć pięć bądź Infineony są bardziej wymagane i nawet z G T tysiąc pięćset one też generalnie się gubią. No i tak to wygląda, dlatego jest jakiś problem ogólnie z przekładniówkami, trzeba to dobierać do odpowiedniego sterownika. Wracając do naszych nawojów, także jak widzicie, każdy nawój odpowiada za prędkość i moment obrotowy silnika. Im nawój jest wyższy, wyższa cyfra, czyli nawój na przykład osiem T, dziewięć T, yy, ktoś mi tu dzwoni, osiem T i dziewięć T, tym generalnie jest po prostu, yy, no, ten silnik mocniejszy, natomiast rozpędza się do mniejszej prędkości. Jeżeli to mamy silnik sześć T, rozpędza się na kole na przykład dwadzieścia sześć cali do czterdziestu pięciu, ale na dwadzieścia osiem cali rozpędza się już do pięćdziesięciu dwóch na godzinę, na baterii pięćdziesiąt, na, na baterii czterdzieści osiem voltów i ta prędkość jeszcze delikatnie wzrasta, jeżeli wybierzemy sobie na przykład bidonówkę na pięćdziesiąt dwa wolty. Wtedy mamy szybszą szyb-, prędkość silnika i w granicach pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem na godzinę na dwadzieścia osiem cali przy sześć T i w granicach pięćdziesiąt cztery na dwadzieścia sześć cali, jeżeli chodzi o czternasto-esowych bateriach. Od razu Wam powiem niuansa, że jeżeli chodzi o sterowniki dwunapięciowe, czyli trzydzieści sześć czterdzieści osiem woltów. One nie działają ze stero-, z bateriami na czternaście S na pięćdziesiąt dwa wolty. Sterowniki dwunapięciowe trzydziestoamperowe możecie używać tylko na trzydzieści sześć bądź dokładnie czterdzieści osiem trzynaście S. One przy pięćdziesięciu sześciu woltach odcinają z góry i zaczynają się te sterowniki gubić i również jest problem z, z tym wyższym napięciem, więc tutaj wybierajcie tylko jednonapięciowy do pięćdziesięciu dwóch woltów. Takie sterowniki też będziemy mieli i te dwuzakresowe na trzydziestu sześciu woltach zazwyczaj nikt nie jeździ, więc ekonomicznie nie mają sensu, a tak jak mówię, gubią się trochę na czternastu S-ach i, i tak trzeba je przeprogramować na jedno napięcie. Także tyle ode mnie dzisiaj. Jeżeli za-, dalej zastanawiasz się, który silnik z naszej oferty wybrać, no to takie poglądowe zdjęcie, poglądowy filmik tych nawojów przedstawiam Wam, czym to się różni, z czym to się je i jak to dodatkowo dobierać. W teren bierzemy silnik wolniejszy, na prostą, do, na dojazd do pracy bierzemy silnik szybszy. Możecie sobie dobrać moment dokoła, mniej więcej zalecam na dwadzieścia sześć właśnie sześć T, na dwadzieścia osiem siedem T, na dwadzieścia dziewięć siedem T oraz osiem T, na dziewięć T jako silniki to są typowo w teren albo do ciągnięcia jakichś, y, rowerów cargo. Generalnie to do tego się bardziej nadają niż do takich zwykłych rowerów. Ewentualnie jak macie dziecko, fotelik z tyłu, to też taki wolniejszy silnik jak najbardziej, yy, pchający, że tak powiem, o niższych prędkościach warto wybrać. Dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu na M G VOLT. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, da-, dajcie w komentarzu, nakręcimy kolejny filmik, jak prawidłowo wybrać silnik z naszej oferty i dostosować go do Twojego roweru. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.